Cześć wszystkim! Zamierzam podzielić się czymś bardzo osobistym, czymś, co na nowo zdefiniowało moje rozumienie rodziny, zaufania i, co najważniejsze, własnej siły. Nie jest to łatwa historia, ale myślę, że musi zostać opowiedziana. Kiedy miałam 24 lata, stałam u progu czegoś, co wydawało się być nowym rozdziałem. Właśnie dostałam wymarzoną pracę, a moja niezależność finansowa wreszcie zaczynała nabierać realnych kształtów. Po latach zaciskania pasa, pracy na pół etatu i studiowania, w końcu mogłam pozwolić sobie na odłożenie czegoś na przyszłość, na poczucie stabilności. Moja relacja z rodzicami zawsze była skomplikowana. Była naznaczona oczekiwaniami, cichymi manipulacjami i poczuciem, że nigdy nie jestem wystarczająco dobra, ani nie daję wystarczająco dużo. Kiedyś myślałam, że to po prostu dynamiczna rodzina, że wszyscy mamy swoje wady. Dopiero z czasem, zdobywając własne doświadczenia i poznając świat poza ich wpływem, zaczęłam dostrzegać, że pewne wzorce nie były normalne, były toksyczne. Przez lata moi rodzice mieli tendencję do traktowania moich zasobów, jakby były ich własnymi. Kiedy byłam młodsza, chodziło o drobne sumy, o pożyczki, które nigdy nie wracały, o presję, bym kupowała im prezenty, których nie mogłam sobie pozwolić. Zawsze tłumaczyli to rodziną, wspieraniem się nawzajem. Ale wsparcie płynęło zazwyczaj tylko w jednym kierunku. Gdy zaczęłam zarabiać więcej, presja wzrosła. Prośby stały się żądaniami. Subtelne aluzje zmieniły się w otwartą krytykę, jeśli nie od razu się zgadzałam. Zaczęłam stawiać granice, ostrożnie, powoli, co oczywiście spotykało się z falą oburzenia i oskarżeń o bycie samolubną, niewdzięczną córką. Tą konkretną kartę kredytową wyrobiłam sobie kilka miesięcy wcześniej. Była to moja pierwsza karta z naprawdę znaczącym limitem. Nie planowałam go wykorzystywać w całości. Chciałam zbudować dobrą historię kredytową, mieć zabezpieczenie na wypadek nagłych wydatków. Trzymałam ją w specjalnym miejscu, używałam jej sporadycznie, pilnując, by od razu spłacać wykorzystaną kwotę. Czułam dumę z tej karty. Była symbolem mojej ciężkiej pracy, mojej dyscypliny i mojej nowo nabytej niezależności. Tydzień wcześniej odwiedziłam rodziców w ich domu. Była to jedna z tych rzadkich wizyt, podczas których wydawało się, że panuje względny spokój. Może dlatego, że byłam tam krótko i zdołałam uniknąć typowych pułapek emocjonalnych. W pośpiechu pakując się do wyjścia, mogłam na chwilę odłożyć portfel w miejscu, gdzie zazwyczaj go nie kładłam. Nie pamiętałam dokładnie. Fakt był taki, że karta zniknęła gdzieś w ciągu następnych dni. Przeszukałam mieszkanie, przekopując każdą torebkę, każdy schowek, ale jej nie znalazłam.
Nie panikowałam od razu. Pomyślałam, że pewnie jest gdzieś na dnie plecaka, albo że wypadła mi w pracy. Zgłosiłam jej zaginięcie do banku, ale proces zastrzeżenia i wyrobienia nowej karty miał potrwać kilka dni. W międzyczasie miałam dostęp do konta przez aplikację mobilną, więc nie czułam się całkowicie odcięta od pieniędzy. Kilka dni później, siedząc przy biurku w pracy, postanowiłam sprawdzić stan konta. Chciałam upewnić się, że ostatnie małe wydatki zostały zaksięgowane. Otworzyłam aplikację i zamarłam. Saldo było bliskie zeru. Nie, było jeszcze gorzej. Było minusowe, a dostępne środki na karcie wynosiły zaledwie $10. $10. Limit wynoszący wiele tysięcy dolarów, budowany z takim trudem, po prostu zniknął. W pierwszej chwili myślałam, że to jakiś błąd systemu. Odświeżyłam aplikację. Nic. Kwota pozostała ta sama. Następnie spojrzałam na listę transakcji. Serce zaczęło mi bić jak szalone. Zakupy dokonane w ciągu ostatnich 2 dni. Jeden duży wydatek, salon samochodowy. Drugi duży wydatek, sklep rowerowy. Połączenie natychmiast uderzyło mnie z siłą ciosu. Moi rodzice. Nikt inny BY tego nie zrobił. Nikt inny nie miałby motywacji, by wyczyścić moją kartę w ten sposób. Dzwoniłam do nich, ręce mi drżały. Matka odebrała, jej głos był nienaturalnie radosny. Och, kochanie, wiedziałam, że zadzwonisz, powiedziała, zanim zdążyłam otworzyć usta. Głos uwiązł mi w gardle. Mamo. Moja karta kredytowa. Co się stało z moją kartą? Zapadła krótka cisza. Ach, tak, to. Twój ojciec miał pilny wydatek. Naprawdę musieliśmy. Wiesz, potrzebowaliśmy nowego samochodu. Stary się psuł. A rower był prezentem. Dla niego. Na urodziny. Prezentem. Samochód i rower. Kupiliście samochód i rower moją kartą. Mój głos był słaby, ledwo słyszalny. W tle słyszałam szept ojca. Powiedz jej, że jej oddamy. Oczywiście, że ci oddamy, kochanie, powiedziała matka, a jej głos nabrał tej fałszywej, uspokajającej nuty, którą znałam aż za dobrze. Po prostu. Po prostu poczekaj. Spłacimy to. Powoli. Nie martw się o to. Powoli. Zostawiliście mi $10.
Jak mam zapłacić czynsz? Rachunki? Jak mam kupić jedzenie? Krzyk narastał w mojej piersi. Czułam, jak fala gorąca zalewa mi policzki. To nie był tylko szok finansowy, to był ból zdrady, głębokie, przeszywające uświadomienie sobie, że dla nich byłam tylko źródłem zasobów, narzędziem. Nie bądź taka dramatyczna, rzuciła matka, a jej ton szybko zmienił się z fałszywej słodyczy w irytację. Masz pracę, poradzisz sobie. To tylko tymczasowe. Jesteśmy twoimi rodzicami. Rodzina sobie pomaga. Zawsze byliśmy dla ciebie tacy dobrzy, a ty. Ty robisz sceny o pieniądze. Ojciec wyrwał jej telefon. Posłuchaj, warknął. Jego głos był twardy, pozbawiony jakichkolwiek cieplejszych tonów, zarezerwowany dla momentów, gdy naruszało się jego poczucie wszechwładzy. Potrzebowaliśmy tego samochodu. Koniec dyskusji. Oddamy, kiedy będziemy mogli. Nie dzwoń do nas z takimi głupotami. Usłyszałam kliknięcie. Rozłączyli się. Upuściłam telefon na biurko. Dźwięk echa w pustym biurze, byłam jednym z ostatnich pracowników tego dnia, wydawał się podkreślać pustkę, którą czułam w środku. Czułam się, jakby ktoś wyjął mi narządy, zostawiając tylko skorupę. Ból był fizyczny, uciskał mi w klatce piersiowej, odbierał oddech. Płakałam. Płakałam wściekle, z bezsilności, z poczucia głębokiej, przerażającej samotności. Ludzie, którzy powinni mnie kochać i chronić, okradli mnie, a potem zbesztali za to, że miałam czelność zareagować. Przez następne dni żyłam jak we mgle. Jadłam tylko to, co miałam w szafkach. Podchodziłam do pracy i z pracy, czując się jak maszyna. Moja wewnętrzna pustka była ogromna, ale pod nią buzowała furia. Nie mogłam spać. Analizowałam każdą interakcję z rodzicami z przeszłości, każdy moment, w którym czułam się wykorzystywana, każdą obietnicę, która nie została dotrzymana. Ten akt, kradzież na taką skalę, połączona z całkowitym brakiem empatii i agresywną obroną, był punktem kulminacyjnym lat subtelnego i jawnego nadużycia. Zrozumiałam. Zrozumiałam, że nigdy nie przestaną, dopóki ja sama tego nie zatrzymam. Zrozumiałam, że nie tylko nie mogę na nich polegać, ale że są aktywnie szkodliwi dla mojego życia. Byli jak pasożyt, który karmił się moją energią, moimi zasobami, a w końcu moją zdolnością do podstawowego funkcjonowania. Próbowałam dzwonić ponownie, wysłałam wiadomości. Ich odpowiedzi były albo wymijające, albo wrogie. Nie mamy teraz pieniędzy. Przestań nas nękać. Jesteś potworną córką. Byli mistrzami odwracania kota ogonem, sprawiania, by ofiara czuła się winna. Przez chwilę prawie im uwierzyłam. Może rzeczywiście przesadzam? Może powinnam po prostu zacisnąć zęby i jakoś to przetrwać, tak jak zawsze? Ale tym razem coś było inaczej.
Limit mojej odporności został przekroczony. Trauma była zbyt głęboka, by ją zignorować, by ją stłumić jak wcześniej. Spojrzałam na te $10 dostępne na koncie i poczułam zimną determinację. Nie mogłam ich zmusić do miłości, do troski, do przeprosin. Ale mogłam sprawić, by poniesieli konsekwencje swoich działań. To nie było tylko o pieniądze, to było o odzyskanie mojej godności, mojego poczucia sprawiedliwości, mojego ja. Wspomniałam wcześniej, że ta karta kredytowa była dla mnie symbolem. Ale symbolizowała coś więcej niż tylko moją ciężką pracę i niezależność. Była to również karta firmowa. Zatrudniono mnie w dużej międzynarodowej korporacji. Moja pozycja wymagała sporadycznych podróży służbowych i reprezentacji firmy na spotkaniach. W związku z tym, jako część pakietu pracowniczego, otrzymałam firmową kartę kredytową. Była przeznaczona wyłącznie do pokrywania wydatków związanych z pracą, podróże, posiłki służbowe, materiały biurowe. Regulamin korzystania z tej karty był niezwykle surowy. Każda transakcja była śledzona i musiała być poparta odpowiednimi paragonami i uzasadnieniem biznesowym. Niewłaściwe użycie, a zwłaszcza użycie do celów osobistych, było traktowane jako poważne naruszenie polityki firmy, często skutkujące natychmiastowym zwolnieniem i dochodzeniem prawnym w celu odzyskania środków. Kiedy zobaczyłam tę transakcję salon samochodowy, sklep rowerowy na liście wydatków, w pierwszej chwili uderzył mnie szok związany z utratą dostępu do pieniędzy. Dopiero potem, w tej głębokiej pustce rozpaczy, gdy myślałam o tym, jak oni bezwzględnie wykorzystali moją sytuację, uświadomiłam sobie naturę tej konkretnej karty. To nie była moja osobista karta, choć myślałam o niej w kategoriach moich zasobów. To była własność firmy. Wydatki poniesione przez moich rodziców, mylnie zakładających, że kradną moje pieniądze, były w rzeczywistości kradzieżą na szkodę korporacji. I wtedy, w środku tego paraliżującego bólu i wściekłości, zaśmiałam się. Śmiech był suchy, szorstki, pozbawiony wesołości. Brzmiał jak szeleszczący papier, jak gruz sypiący się z walącego się budynku. Ale był. Zaśmiałam się, bo zdałam sobie sprawę z ironii. Moi rodzice, w swojej arogancji i przekonaniu o swojej bezkarności, okradli niewłaściwą osobę. A raczej okradli właściwą osobę, ale w niewłaściwy sposób, używając niewłaściwego narzędzia. Myśleli, że zabierają mi pieniądze, z których odzyskaniem będę miała problem, bo rodzina i pranie brudów we własnym gronie i kto by uwierzył niewdzięcznej córce. Ale zamiast tego wsadzili kij w mrowisko, które nie należało do mnie, mrowisko chronione przez legiony prawników i działy audytu.
Moje łzy przestały płynąć. Zastąpił je chłód, skupienie, jasność umysłu, jakiej nie czułam od dawna. Poszłam do kuchni, zaparzyłam sobie herbatę. Siadłam i zaczęłam układać plan. Nie był to plan napędzany zemstą w sensie niszczenia dla samego niszczenia. Był to plan przywrócenia równowagi. Plan, który pozwoliłby mi odzyskać moje życie, uwolnić się od ich toksycznego wpływu raz na zawsze. Następnego dnia, w poniedziałek rano, poszłam do pracy wcześniej. Zamiast iść prosto do swojego działu, poszłam do biura mojego przełożonego, pana Kowalskiego. Pan Kowalski był człowiekiem starych zasad, surowy, ale sprawiedliwy. Zawsze cenił uczciwość i rzetelność. Wzięłam głęboki oddech i zapukałam. Jego sekretarka, pani Anna, spojrzała na mnie ze zdziwieniem. Nigdy nie przychodziłam bez umówienia się. Pani Anno, czy mogę na chwilę zobaczyć się z panem Kowalskim? To pilne. Dotyczy mojej karty firmowej. Wyraz jej twarzy natychmiast się zmienił. Poważnie. Karty firmowe były traktowane śmiertelnie poważnie. Proszę poczekać, powiedziała, wstając. Po chwili wróciła. Pan Kowalski przyjmie panią. Weszłam do gabinetu. Pan Kowalski siedział za swoim dużym dębowym biurkiem. Jego spojrzenie było badawcze. Co się stało, proszę pani? Opowiedziałam mu wszystko. Mówiłam spokojnie, rzeczowo, przedstawiając fakty bez zbędnych emocji, choć w środku wciąż czułam się rozdarta. Wyjaśniłam, że karta prawdopodobnie została wzięta z domu moich rodziców podczas mojej ostatniej wizyty. Opisałam transakcje, kwoty i to, że mój rachunek został wyczyszczony, z pozostawioną jedynie symboliczną kwotą. Nie ukrywałam, że za tym stoją moi rodzice. Podałam ich imiona i nazwisko. Pan Kowalski słuchał w milczeniu. Im dalej opowiadałam, tym bardziej jego twarz stawała się kamienna. Kiedy skończyłam, panowała długa cisza. Patrzył na mnie, a ja czułam się naga, wystawiona na osąd. Czy mi uwierzy? Czy pomyśli, że to ja próbuję coś ukryć? W końcu westchnął. Był to dźwięk ciężki, pełen zmęczenia, ale nie skierowany przeciwko mnie. Rozumiem. To poważna sprawa, wziął długopis i zaczął notować. Pani rodzice. Czy oni wiedzieli, że to karta firmowa? Nie sądzę, odpowiedziałam szczerze. Myśleli, że to moja osobista karta kredytowa. Zawsze myśleli, że moje pieniądze są ich pieniędzmi do wzięcia, wypowiedzenie tego na głos, do kogoś z zewnątrz, nadało temu straszliwą realność. W porządku, powiedział pan Kowalski. Dziękuję, że pani do mnie przyszła od razu. To było bardzo ważne.
Zgłosiła pani zaginięcie karty do banku? Tak. Kilka dni temu. Zanim zobaczyłam tę transakcję. Ale proces zastrzeżenia trwa. W porządku. Natychmiast zgłosimy ten incydent naszemu działowi bezpieczeństwa i działowi prawnemu. Potraktują to bardzo poważnie. Kradzież na szkodę firmy, zwłaszcza na taką kwotę, to nie jest drobnostka. Proszę być przygotowaną na kontakt z nimi. Będą potrzebowali szczegółów, nazwisk. Wszystkiego. Rozumiem, powiedziałam. Czułam dreszcz, mieszankę strachu i dziwnej ulgi. Proces został uruchomiony. Nie byłam już sama w tej walce. Firma, potężna, bezosobowa korporacja, miała teraz swój własny interes w tym, by odzyskać pieniądze i ukarać winnych. A winni byli moi rodzice. Wyszłam z biura pana Kowalskiego, czując się lżej, ale jednocześnie obciążona nowym rodzajem napięcia. Wiedziałam, że nadchodzą trudne dni. Wiedziałam, że moi rodzice będą wściekli, że będą mnie atakować. Ale po raz pierwszy od tygodnia czułam, że mam przewagę. Jeszcze tego samego dnia skontaktowali się ze mną pracownicy działu bezpieczeństwa. Rozmowy były długie, szczegółowe, formalne. Zapytali o wszystko, o moje relacje z rodzicami, o to, jak mogli zdobyć kartę, o to, czy wiedziałam o ich planach, o ich sytuację finansową, o czym wiedziałam niewiele, poza tym, że zawsze narzekali na brak pieniędzy, niezależnie od tego, ile zarabiali. Udostępniłam im wszystkie informacje, jakie miałam. Podałam numer telefonu matki, bo wiedziałam, że ojciec będzie się ukrywał. Następnego ranka zadzwoniła matka. Jej głos był pianiem z wściekłości, wrzaskiem, który ledwo przypominał ludzki dźwięk. Coś ty zrobiła, wykrzyczała. Dzwonili do nas. Z twojej pracy. Jacyś ludzie od bezpieczeństwa. Mówią o kradzieży. Zgłosiłam użycie firmowej karty kredytowej do celów osobistych, odpowiedziałam spokojnie. Byłam zaskakująco opanowana. Ich wściekłość nie przenikała już do mnie w ten sam paraliżujący sposób. Była jak fala uderzająca w twardą skałę. Ale to my. Krzyczała. To my, twoi rodzice. Jak mogłaś? Jak mogłaś to zrobić własnej rodzinie? Jak wy mogliście to zrobić mnie? Zapytałam cicho. Okradliście mnie. Zostawiliście mi $10. Nie przejmowaliście się, jak sobie poradzę. Myśleliście, że możecie po prostu wziąć to, co zbudowałam, a ja mam się cieszyć, że wam pomogłam. Myśleliście, że kradniecie moją kartę kredytową. Ale to nie była moja karta kredytowa. To była karta firmy. Kradzież na rzecz firmy to bardzo poważna sprawa. Zapadła cisza. Cisza, która trwała zbyt długo. Potem matka powiedziała, a jej głos był niższy, bardziej złowieszczy. Myśleliśmy, że to twoja. Nie wiedzieliśmy.
A gdyby była moja? Zapytałam. Gdyby to były moje ciężko zarobione pieniądze, zebrane na moje życie. Czy wtedy byłoby w porządku? Czy wtedy okradzenie mnie i zostawienie z niczym byłoby akceptowalne, bo rodzina? Nie odpowiedziała. Znowu w tle usłyszałam ojca, tym razem jego głos był spięty, pełen strachu. Coś mówił o prawnikach, o tym, że ona nie może nam tego zrobić. Oni nie dzwonili tylko po to, żeby was zapytać, powiedziałam, a każde słowo było twarde jak kamień. Oni prowadzą dochodzenie. Mają dowody transakcje, wasze nazwiska na dokumentach zakupu samochodu i roweru. Firma nie odpuści. Będą chcieli odzyskać każdą złotówkę. I mogą zgłosić to policji. Nie. Nie możesz. Głos matki załamał się. Strach zastąpił wściekłość. Była to słaba, bezradna osoba, gdy odebrać jej broń arogancji i poczucia wyższości. Mogę, powiedziałam spokojnie. Już to zrobiłam. To wy zdecydowaliście się ukraść. To wy ponosicie konsekwencje. Rozłączyłam się. Tym razem nie czułam bólu. Czułam dziwne poczucie zamknięcia. Niesatysfakcję z ich cierpienia, ale spokój płynący z faktu, że sprawiedliwości stało się zadość i że w końcu mogłam postawić kropkę, grubą, nieusuwalną kropkę, w tej toksycznej historii. Kolejne tygodnie były pełne wydarzeń, ale paradoksalnie dla mnie były one coraz mniej emocjonalne. Sprawa przeszła z moich rąk do rąk specjalistów. Dział bezpieczeństwa i prawny firmy działały szybko i skutecznie. Zgodnie z polityką firmy, wykorzystanie firmowej karty do celów osobistych na taką skalę skutkowało natychmiastowym zwolnieniem, jeśli osoba była pracownikiem. Moi rodzice nie byli, ale to pokazuje powagę sytuacji oraz dochodzeniem w celu odzyskania środków. Firma zażądała od moich rodziców natychmiastowego zwrotu pełnej kwoty wydanej na samochód i rower. Oczywiście, moi rodzice nie mieli takiej sumy gotówki. Wkrótce zaczęły się pisma od prawników. Pisma, które stały się coraz bardziej stanowcze. Rodzice próbowali mnie błagać, potem grozić. Dzwonili non-stop, wysyłali pełne żalu i oskarżeń wiadomości. Nie odbierałam. Nie odpisywałam. Ustawiłam ich numery na czarną listę. Każda próba kontaktu z ich strony była tylko potwierdzeniem, że moja decyzja była słuszna. Nie było skruchy, tylko złość na to, że złapałam ich na gorącym uczynku i że ośmieliłam się zwrócić się o pomoc do obcych, czyli do firmy. Dowiedziałam się od dalekiej krewnej, która utrzymywała z nimi kontakty, że rodzice wpadli w prawdziwe kłopoty. Firma nie ustąpiła. Został im postawiony warunek: albo zwrócą pieniądze, albo firma zgłosi sprawę organom ścigania jako kradzież i oszustwo. Nie mieli wyboru. Zmuszeni byli sprzedać samochód, który kupili moją kartą.
Stracili na nim sporo pieniędzy, bo musieli sprzedać szybko, a cena zakupu była zawyżona. Rower też został sprzedany. Nawet po sprzedaży tych rzeczy wciąż byli winni firmie znaczącą sumę, pokrywającą odsetki, opłaty prawne i różnice w wartości. Firma złożyła pozew cywilny, aby odzyskać resztę. Ich konta zostały zablokowane, a ich dom, na który mieli zaciągnięty kredyt hipoteczny, stanął pod groźbą zajęcia komorniczego. Ich życie, które zbudowali na kłamstwach, manipulacji i wykorzystywaniu innych, w tym mnie, zaczęło się sypać. Patrzyłam na to z dystansem. Nie czułam triumfu, czułam ulgę. Ulga, że ciężar, który nosiłam przez lata, został w końcu zdjęty z moich ramion. Ich upadek był ich własnym dziełem. To nie ja ich zniszczyłam, oni zniszczyli samych siebie moją ręką, używając narzędzia, które im nie służyło. Uśmiechnęłam się, wspominając moment, gdy zaśmiałam się na widok $10. Ten śmiech był początkiem końca ich władzy nade mną. W pracy zyskałam szacunek. Pan Kowalski i inni przełożeni widzieli, że postąpiłam uczciwie i odpowiedzialnie. Zgłosiłam problem natychmiast, nie próbowałam go ukrywać. To wzmocniło moją pozycję w firmie, w przeciwieństwie do pozycji moich rodziców, którzy poniesieli konsekwencje swoich nieuczciwych działań. Moje życie zaczęło wracać do normy. Udało mi się pożyczyć trochę pieniędzy od przyjaciółki, by pokryć najpilniejsze wydatki, zanim dostałam kolejną wypłatę. Stopniowo odbudowywałam swoje oszczędności, ostrożnie i metodycznie. Najważniejsze jednak było to, że odbudowywałam siebie. Granice, które postawiłam, były teraz solidne jak mur. Zrozumiałam, że rodzina nie jest automatycznie synonimem bezpieczeństwa i miłości. Rodzina, jak każda inna relacja, wymaga szacunku, wzajemności i zaufania. A tam, gdzie tego brakuje, nie ma prawdziwej więzi. Po tym wszystkim nigdy więcej nie rozmawiałam z rodzicami. Próbowali jeszcze kilka razy skontaktować się ze mną przez krewnych, ale byłam nieugięta. Moje życie bez ich ciągłego nacisku, krytyki i finansowych potrzeb stało się spokojniejsze, szczęśliwsze. Czułam się wolna. Wolna od poczucia winy, które zawsze mi narzucali. Wolna od obowiązku bycia ich ratunkiem. Zaczęłam widzieć świat inaczej. Ludzi inaczej. Zaczęłam doceniać szczere relacje, te oparte na wzajemnym szacunku, a nie na wykorzystywaniu. Ta bolesna lekcja, choć kosztowała mnie wiele łez i stresu, nauczyła mnie najważniejszego wartości własnej godności i odwagi, by stanąć w jej obronie, nawet jeśli oznacza to zerwanie z tymi, którzy powinni być nam najbliżsi.
Ta karta kredytowa, która była świadkiem ich arogancji i mojego triumfu, a raczej ich porażki spowodowanej moją reakcją, została ostatecznie zastąpiona nową, już z nowym numerem. Ale pamięć o tym, co się stało, pozostała. Była dla mnie ciągłym przypomnieniem, że siła nie leży w tym, by pozwolić się wykorzystywać w imię fałszywej lojalności, ale w tym, by postawić na swoim i bronić swoich wartości nawet w obliczu największej presji i zdrady. $10. Tyle mi zostawili. Ale w rzeczywistości dali mi coś o wiele cenniejszego. Dali mi wolność. Dali mi szansę na nowe, prawdziwe życie, zbudowane na fundamencie, który sama stworzyłam, a nie na ruchomych piaskach ich oczekiwań i manipulacji. Czasem najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, wewnątrz siebie. Ale czasem, by wygrać, trzeba zadziałać głośno i zdecydowanie. Moja historia jest dowodem na to, że nawet w najciemniejszych chwilach, gdy wydaje się, że wszystko stracone, można znaleźć w sobie siłę, by odwrócić bieg wydarzeń. I że prawdziwa rodzina to nie ta, z którą dzielimy krew, ale ta, z którą dzielimy miłość, szacunek i uczciwość. Moi rodzice to stracili. Ja zyskałam coś o wiele trwalszego siebie. Jeśli ta historia cię poruszyła, chciałbym usłyszeć twoje przemyślenia w komentarzach. Czy spotkało cię coś podobnego? Jak sobie poradziłeś? Zostaw komentarz poniżej, czytam każdy. Poświęć chwilę, aby polubić ten film, jeśli rezonuje z tobą. Udostępnij to komuś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam. I oczywiście kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić następnego rozdziału. Twoje historie mają tu znaczenie. Dziękuję, że tu jesteś. Zostań blisko, będzie więcej. Dziękuję za bycie tutaj.